Prezydent Stanów Zjednoczonych jest rozczarowany postawą Rosji i Ukrainy wobec rozmów pokojowych. Państwa Unii Europejskiej zatwierdziły mechanizm pozwalający na stałe zamrożenie rosyjskich aktywów. Komisja Europejska zawarła z Ukrainą plan mający przyspieszyć jej akcesję do wspólnoty. Unia Europejska zaostrza kontrolę zagranicznych inwestycji. Bułgarski rząd podał się do dymisji po masowych protestach społecznych. Austria zakazuje noszenia muzułmańskich chust w szkołach. Piątek, dwunastego grudnia, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Biały Dom oświadczył, że prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump jest rozczarowany postawą Rosji i Ukrainy wobec rozmów pokojowych. Ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski omówił kwestię potencjalnego porozumienia z przedstawicielami amerykańskiej administracji. Rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt poinformowała, że amerykańska głowa państwa jest ogromnie rozczarowana obiema stronami konfliktu. Trump nie chce już dłużej uczestniczyć w spotkaniach organizowanych tylko po to, żeby się spotkać, dlatego oczekuje od Rosji i Ukrainy więcej działania niż gadania. Według rzecznik prezydenta U S A jego administracja w ciągu ostatnich kilku tygodni poświęciła blisko trzydzieści godzin na rozmowy z Rosjanami, Ukraińcami i Europejczykami. W tym tygodniu także ma dojść do kolejnej rundy negocjacji. Przywódca Ukrainy w czwartek rozmawiał telefonicznie między innymi z sekretarzem stanu U S A Marco Rubio, sekretarzem wojny Pete'em Hegsethem i sekretarzem generalnym Sojuszu Północnoatlantyckiego Markiem Rutte. Zełenski omówił z nimi kwestię gwarancji bezpieczeństwa dla swojego kraju. Zainteresowane strony zadeklarowały kontynuację prac nad zapewnieniem konkretnego porozumienia w tej sprawie. Amerykanie nie przedstawili konkretnej daty, do której chcą otrzymać ostateczny kształt umowy pokojowej. Kanclerz Niemiec Friedrich Merz na początku przyszłego tygodnia organizuje w Berlinie kolejne rozmowy na ten temat. Obecność delegacji Stanów Zjednoczonych ma być uzależniona od zaplanowanych na weekend rozmów z udziałem przedstawicieli Niemiec, Ameryki, Ukrainy, Francji oraz Wielkiej Brytanii. W środę przywódcy U S A, Francji, Niemiec i Wielkiej Brytanii odbyli wideokonferencję. Trump przekazał, że w jej trakcie padły dosyć mocne słowa, a przedmiotem sporu był kształt porozumienia pokojowego. Państwa Unii Europejskiej zatwierdziły mechanizm, który pozwoli na zamrożenie rosyjskich aktywów na czas nieokreślony. Komisja Europejska dzięki nadzwyczajnym uprawnieniom będzie mogła dalej blokować środki warte dwieście dziesięć miliardów euro. Ambasadorowie krajów członkowskich wspólnoty w trakcie posiedzenia w Brukseli zdecydowali o uruchomieniu procedury przewidzianej w artykule sto dwudziestym drugim Traktatów Unii Europejskiej. Jego uruchomienie oznacza, że Komisja Europejska otrzyma specjalne uprawnienia, stąd też jej decyzje nie będą musiały uzyskać akceptacji ze strony wszystkich unijnych przywódców oraz Parlamentu Europejskiego. Użycie tego mechanizmu prawnego pozwala tym samym na ominięcie ewentualnego weta w sprawie zamrożenia aktywów należących do rosyjskiego Banku Centralnego.
Najważniejszy unijny organ wykonawczy będzie mógł je kontrolować do czasu zakończenia wojny przez Rosję i do momentu wypłacenia przez nią reparacji wojennych Ukrainie. Komisja Europejska w dokumencie przytaczanym przez portal Politico obawia się, że oddanie Rosji jej aktywów doprowadziłoby do spustoszenia w gospodarce Unii Europejskiej oraz nasiliłoby przeprowadzane przez nią ataki hybrydowe. Dotąd unijni przywódcy planowali przekazanie rosyjskich środków ukraińskim władzom. Przeciwna wykorzystaniu zamrożonych aktywów jest Belgia, obawiająca się potencjalnych reperkusji ze strony Rosji. Belgijski premier Bart de Wever twierdzi, że Rosja w przyszłości najprawdopodobniej otrzymałaby je z powrotem po postępowaniach przed międzynarodowymi sądami, a jego kraj musiałby wówczas spłacać pożyczkę przekazaną Ukrainie. Komisja Europejska podpisała z Ukrainą plan mający przyspieszyć integrację tego państwa ze wspólnotą. Został on zawarty pomimo sprzeciwu ze strony Węgier blokujących prowadzenie oficjalnych negocjacji akcesyjnych. Bruksela opracowała wraz z Kijowem dziesięciopunktową listę zadań, które mają pomóc Ukrainie w spełnieniu wymagań pozwalających na jej szybką integrację z Unią Europejską. Zgodnie z planem władze Ukrainy mają nieoficjalnie kontynuować swoje reformy wdrażane w porozumieniu z Komisją Europejską. Dzięki temu obie strony będą mogły nadal prowadzić negocjacje techniczne, aby Ukraina była przygotowana do akcesji po osiągnięciu porozumienia politycznego wewnątrz Unii Europejskiej. Prowadzeniu oficjalnych pertraktacji z Ukrainą sprzeciwiają się Węgry. Otwarcie negocjacji akcesyjnych wymaga zgody ze strony szefów rządów wszystkich dwudziestu siedmiu państw wspólnoty. Plan zatwierdzony przez Brukselę i Kijów zakłada przeprowadzenie reform dotyczących niezależności wymiaru sprawiedliwości, praworządności oraz walki z korupcją. Komisja Europejska priorytetowo traktuje zwłaszcza problem płatnej protekcji. W lecie władze Ukrainy chciały przeforsować prawo ograniczające niezależność najważniejszych instytucji antykorupcyjnych, dlatego teraz najważniejszy unijny organ wykonawczy oczekuje wzmocnienia pozycji Narodowego Biura Antykorupcyjnego Ukrainy i Specjalnej Prokuratury Antykorupcyjnej. Unia Europejska zaostrza kontrolę inwestycji zagranicznych. Wspólnota obawia się ich wykorzystywania przez państwa trzecie w rywalizacji geopolitycznej. Posłowie do Europarlamentu chcieli doprowadzić do wprowadzenia zmian w przepisach, żeby dzięki nim wprowadzić szeroko zakrojoną kontrolę bezpośrednich inwestycji zagranicznych. Ostatecznie na takie rozwiązanie zgodziły się również unijne kraje członkowskie. Będą one musiały dokładnie kontrolować inwestycje dokonywane przez państwa spoza wspólnoty w sektorach związanych z produkcją sprzętu wojskowego, sztuczną inteligencją, półprzewodnikami, surowcami naturalnymi, transportem i infrastruktury cyfrowej. Nowe przepisy zobowiążą kraje członkowskie Unii Europejskiej do wdrożenia odpowiednich mechanizmów kontrolnych mających chronić newralgiczne branże działające w ramach europejskiego rynku wewnętrznego. Przewodniczący Komisji Handlu Parlamentu Europejskiego Bernd Lange powiedział telewizji Euronews, że w ostatnich miesiącach wyraźnie zmieniły się geopolityczne uwarunkowania. Handel nie może z tego powodu być dłużej uważany jedynie za neutralną transakcję między niezależnymi podmiotami gospodarczymi. Coraz częściej relacje ekonomiczne mają być wykorzystywane przez państwa trzecie jako broń przeciwko Unii Europejskiej.
Dotychczasowe przepisy pozwalały Komisji Europejskiej na żądanie informacji o zagranicznych inwestycjach i na wydawanie opinii na ten temat, ale nie mogła ona zmuszać państw członkowskich wspólnoty do ich kontrolowania oraz blokowania. Premier Bułgarii Rosen Żelazkow podał się do dymisji po masowych protestach społecznych. Demonstranci domagali się wycofania projektu przyszłorocznego budżetu oraz oskarżali rządzących o korupcję. Szef bułgarskiego rządu zrezygnował ze stanowiska w czwartek jeszcze przed zaplanowanym przez Zgromadzenie Narodowe głosowaniem nad wotum nieufności. Żelazkow stwierdził, że koalicja rządząca obroniłaby się w parlamencie, ale uchwały posłów mają znaczenie tylko jeśli wyrażają wolę suwerena. Zgromadzenie Narodowe powinno do końca roku przyjąć projekt przyszłorocznego budżetu, zgodnie z deklaracją ustępującego premiera, w przeciwnym razie jego gabinet przedstawi jego tymczasową wersję. Zwracając się do protestujących, Żelazkow zaapelował o zachowanie dotychczasowych osiągnięć kraju oraz o pracę nad utrzymaniem demokracji. Demonstracje przeciwników rządu rozpoczęły się ponad dwa tygodnie temu. Początkowo ich uczestnicy domagali się wycofania projektu przyszłorocznego budżetu, sprzeciwiając się podwyżce składek na ubezpieczenia społeczne oraz podatku od dywidend. W środę wieczorem na ulice dwudziestu pięciu miast w całej Bułgarii wyszło kilkadziesiąt tysięcy osób. Zarzucali oni władzom korupcję, domagając się dymisji całego rządu. Protesty były też wymierzone w oligarchę Delana Peewskiego, lidera wspierającego koalicję rządową Ruchu na Rzecz Praw i Wolności. Od kilku lat Peewski jest objęty sankcjami wprowadzonymi przez Stany Zjednoczone i Wielką Brytanię. Austriacki parlament przegłosował zakaz noszenia muzułmańskich chust w szkołach. Będzie on dotyczył dziewcząt w wieku do czternastu lat. Rządząca koalicja chadeckiej Austriackiej Partii Ludowej, Socjaldemokratycznej Partii Austrii oraz liberalnego NEOS Forum Liberalnego doszła do porozumienia w tej sprawie pod koniec listopada. Teraz zakaz został przegłosowany przez Federalną Radę Narodową. Zmiany prawne przewidują, że dziewczęta do czternastego roku życia nie będą mogły chodzić do szkół z islamskim nakryciem głowy. Próg został określony na podstawie obowiązujących przepisów o dojrzałości religijnej. Zakaz będzie obowiązywał zarówno w placówkach publicznych, jak i prywatnych. Dziennik Heute podkreśla, że nowe prawo będzie wprowadzane stopniowo od zbliżającej się przerwy międzysemestralnej. Początkowo szkoły, rodzice i dzieci będą uświadamiane w tej kwestii, a od września przyszłego roku za noszenie chusty w szkole zaczną grozić sankcje. Przepisy wprowadzają kary w wysokości od kilkuset do nawet tysiąca euro. Politycy koalicji rządowej przekonują, że islamskie elementy ubioru nie są niewinnymi kawałkami materiału, lecz symbolem ucisku kobiet. Opozycyjna Narodowo-Konserwatywna Wolnościowa Partia Austrii uznała z kolei zakaz za zbyt pośpiesznie przygotowany oraz wciąż niewystarczający. Zieloni wprawdzie popierają nowe prawo, ale obawiają się jego zakwestionowania przez Trybunał Konstytucyjny. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.